W Polsce działa bezpłatny system opieki zdrowotnej. Żeby korzystać z tego systemu, pacjent, wszystko jedno Polak czy cudzoziemiec, musi być ubezpieczony. To bardzo ważne, aby cudzoziemiec podczas pobytu w Polsce miał ubezpieczenie zdrowotne.
Bardzo ważne jest, aby cudzoziemiec przez cały okres swojego pobytu na terytorium Polski posiadał ubezpieczenie zdrowotne. W przypadku cudzoziemców znajdujących się w procedurze uchodźczej, objęci oni są ubezpieczeniem medycznym, którego koszty pokrywa państwo. Jednakże wraz z zakończeniem tej procedury kończą również prawo do ubezpieczenia medycznego.
Przyjechałam do Polski w końcu stycznia 2007 roku, bo mój mąż był prześladowany przez władze białoruskie. Otrzymaliśmy decyzję o nadaniu nam statusu uchodźcy tu w Polsce.
Powiedzieli, proszę pana, tu jest status uchodźcy, ma pan prawo osiedlenia się w Polsce, ma pan prawo do pracy i ubezpieczenia i tak dalej, i tak dalej.
Po uzyskaniu ochrony cudzoziemiec musi się ubezpieczyć. Jeśli tego nie zrobi, w przypadku choroby ani on, ani jego rodzina nie będzie mogła korzystać z państwowej, bezpłatnej służby zdrowia. Bez ubezpieczenia człowiek nie będzie przyjęty do szpitala, ani na wizytę u lekarza, chyba że odpłatnie.
Istnieją inne sposoby, aby uzyskać ubezpieczenie medyczne. Jednym z nich, najbardziej pożądanym, jest oczywiście podjęcie legalnej pracy na terenie Polski.
Jest wiele rodzajów umów o pracę. Niektóre z nich, większość z nich gwarantuje ubezpieczenie. To są umowy o pracę na czas określony, na czas nieokreślony, umowa zlecenie. Jest również umowa o dzieło, ale umowa o dzieło nie gwarantuje ubezpieczenia.
Praca bez żadnej umowy to praca nielegalna, czyli na czarno. Pracownik nie ma wtedy ubezpieczenia. Gdy coś się stanie w pracy albo pracownik zachoruje, nie ma możliwości korzystania z bezpłatnej pomocy lekarza.
Trzeba pracować legalnie, bo ja nawet kiedyś pracowałem niestety na czarno, jak się mówi. I to jest duża strata czasu. Trzeba myśleć na później, na kilka lat później. Jak, co, emerytura, ubezpieczenia i tak dalej, i tak dalej. Trzeba szukać pracy, ale pracę legalną. Trzeba rejestrować w urzędy, w różne urzędy, na przykład w Urząd Pracy, tam też można znaleźć pracę, bo są tam też oferty pracy.
W sytuacji, gdy cudzoziemiec ma kłopoty ze znalezieniem pracy na terytorium Polski, Istnieje możliwość, aby zarejestrował się w Urzędzie Pracy jako osoba bezrobotna. Od tego momentu będzie on objęty ubezpieczeniem zdrowotnym. Istnieje również możliwość, aby tym ubezpieczeniem objąć jego rodzinę, żonę i dzieci.
Szukałem też pracy tam i miałem ubezpieczenie bezrobotne, bo było dla mnie bardzo ważne, bo znaczy nie możemy być zdrowi cały czas. Też choroba, chorujemy, możemy iść do szpitala, leczyć i tak dalej.
Osoba, która rejestruje się w Urzędzie Pracy jako bezrobotna, może być ubezpieczona przez ten urząd do czasu, aż znajdzie pracę. Żeby zarejestrować się w Urzędzie Pracy, trzeba się do niego zgłosić z kartą pobytu. Później urzędnicy wyznaczają zarejestrowanej osobie różne spotkania, umawiają spotkania w sprawie pracy. Trzeba na nie przychodzić nie tylko po to, aby znaleźć pracę, ale też po to, żeby nie być wyrejestrowanym. Wtedy urząd przestaje opłacać ubezpieczenie. Gdy człowiek podejmuje legalną pracę, co miesiąc pracodawca opłaca mu ubezpieczenie. Częściowo to ubezpieczenie odliczane jest od pensji pracownika. Dzieci i młodzież ucząca się automatycznie są objęte opieką zdrowotną. Dzieci dodatkowo ubezpiecza szkoła, rodzice płacą w tym celu składkę w szkole. W Polsce opieka zdrowotna oraz szereg ulg i dodatkowa pomoc przysługują osobom niepełnosprawnym. Do uzyskania ubezpieczenia i pomocy potrzebne jest tak zwane orzeczenie o niepełnosprawności. Wydają je urzędnicy w powiatowych centrach pomocy rodzinie.
Cudzoziemiec ubiegający się o wydanie orzeczenia o stopniu niepełnosprawności powinien posiadać numer PESEL i kartę pobytu. Następnie powinien zgłosić się do zespołu zajmującego się wydawaniem orzeczeń o niepełnosprawności w celu pobrania druków, wniosku o wydanie orzeczenia o stopniu niepełnosprawności i zaświadczenia lekarskiego.
Cała dokumentacja, którą składa cudzoziemiec, musi być przetłumaczona na język polski.
Osoba posiadająca orzeczenie o stopniu niepełnosprawności może ubiegać się o różne ulgi i uprawnienia pozarentowe.
Można ubiegać się o różne ulgi i uprawnienia, między innymi o zatrudnienie w zakładzie pracy chronionej, praca na stanowisku przystosowanym, dofinansowanie do turnusów rehabilitacyjnych i sprzętu ortopedycznego, zasiłek pielęgnacyjny, zniżki w przejazdach komunikacją miejską, karta parkingowa.
Zazwyczaj informacje o przysługujących ulgach i uprawnieniach osoba zainteresowana może otrzymać w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie.
Pierwszy raz, kiedy ja tu w Warszawie zarejestrowался w Urzędzie Pomocy Rodziny, to była moja pierwsza pomoc. To był mam pierwsza pomoc od polskiego gospodarstwa.
Trudno poradzić sobie w innym kraju, gdy człowiek jest chory. Warto dbać o zdrowie i chociaż polski system pomocy medycznej ma dużo wad, warto korzystać z tej pomocy, która jest w Polsce dostępna.